Witam, witam. Dzisiaj jest nietypowy dość materiał, jaki trafia na kanał, bo jest to materiał, który nie był faktycznie wcześniej streamem, a po prostu jest faktycznie, no po prostu nagrany osobno, nie pojawił się, mówię, jako stream na Twitchu, bo jest to też, powiedzmy, jubileuszowy materiał, bo jest to setny materiał na kanale, jaki się pojawia. W sumie trochę też jest to dla mnie w tym momencie dziwne, bo nie myślałem wcześniej, że dotrwam tyle, a ogólnie kanał wstępnie powstał tylko, żeby przerzucać streamy, a potem się trochę, mam wrażenie, bardziej zaangażowałem. Ja dzisiaj trochę też powiem o sobie i nie jest tu tak naprawdę, nic nie mam zapisane i tak dalej, więc będę mówił z głowy i czasami się zawieszę. W sumie żaden mój materiał, bo no tak, no bo to są streamy, tak, ale nic w sumie nigdy nie przygotowałem, po prostu jadę na głupo przed siebie. W tle, jak tak dalej zainteresowanych, w People Playground gram. I co? Jeszcze na temat przyszłych serii się wypowiem, ale to za chwilę. I w ogóle jakie są dalej plany. No to zacznijmy, no to jeżeli chodzi o mnie, no to ja jestem Jakub. To pewnie się mogło już gdzieś pojawić, bo pamiętam, jak gram w Crash Time'a trójkę i dwójkę, może czwórkę nawet, nie, znaczy nie pamiętam, w którym dokładnie. Jak tworzyłem save'a, to się pokazał ten, to jak tworzyłem profil, to gdzieś było, jak się nazywa, no bo się nazywa mój dysk u mnie. Jeżeli chodzi o ten, jeszcze jakieś sprawy, to gram od wielu lat w sumie, znaczy od najmłodszych lat swojego życia. Obecnie mam lat 18 i planuję dalej grać, ale mam mało czasu niestety, bo bardzo dużo rzeczy mi ostatnio wypada i streamuję trochę, jak mi się zachce, dlatego mam zerową regularność z tym, więc jeden stream się, nie wiem, pojawi, nie wiem, załóżmy 15 marca, potem jakiś 23 marzec i nagle jest czerwiec, o kurde, trochę streamów nie było, tak? No ale jak mam więcej czasu, to streamuję więcej. Staram się, żeby było więcej tego, staram się kończyć gry, które zaczynam.
Żeby kontynuować, znaczy żeby były kolejne serie i żeby cały czas było coś na bieżąco się działo. Ale jak mam mniej czasu, czyli jak ja jestem jeszcze w szkole, w szkole średniej teraz i mam jeszcze prawo jazdy robię, to jest trochę mniej tego czasu, więc tak naprawdę jak mam jakąkolwiek chwilę wolną, to próbuję albo spać od zmęczenia, albo faktycznie streamuję. Jeżeli chodzi o przyszłość, to mi się wydaje, że spróbuję trochę więcej czasu teraz jak skończę na pewno swoje prawo jazdy, o którym wspominałem, poświęcić od razu na streamy. Chcę skończyć najpierw serię z Dooma, bo mi się wydaje, że jestem najbliżej końca Dooma, bo Cyberpunka jeszcze no na pewno troszkę zostało, a Preya dawno nie grałem. Bo kiedy wrzuciłem materiał, wtedy też ostatnio prawdopodobnie grałem, albo nawet parę dni wcześniej, więc to będzie jakoś 4 miesiące około od teraz. Ostatnim filmikiem był trzeci z Dooma i ja teraz mam przygotowany następny z Cyberpunka, który będzie też najdłuższym na kanale, bo będzie trwał prawie 4 godziny. Wcześniej to było chyba z drugiego sezonu The Walking Dead miałem ponad 3 godziny ledwo tam materiał. Jeżeli chodzi o przyszłe serie, to w planach jest na pewno Dishonored, pierwsza część Dishonored, potem wiadomo druga. Tylko że ten pierwszy Dishonored będzie wszystkie DLC-ki, bo mam wszystkie kupione na Steamie. W bliskich planach też jest Rayman Origins, potem Legends, bo te gry pamiętam, jak byłem grubo młodszy, to się naprawdę, to naprawdę zagrywałem. Co jeszcze będzie? Na pewno będzie Crash Time 5 jak wyjdzie, bo on teraz w pierwszym kwartale tego roku ma wyjść. I czekam, bo w sumie w swoim życiu nigdy w niego nie zagrałem. I ten. Zobaczymy po prostu, czy mi podejdzie, bo tak naprawdę jak kiedyś oglądam gameplay, to trochę mniej mi siada, bo lubiłem ten open world od Synetic. Co jeszcze w planach? No Titanfall 2 to było dawno zaplanowane. Ja nie wiedziałem, kiedy do tego przesiądę, więc teraz prawdopodobnie po prostu skończę Dooma. Postaram się przynajmniej do jakiegoś wyższego procenta, nie wiem, procentu ukończenia powiedzmy, Preya bądź Cyberpunka, albo już po skończeniu jednej z tych serii siądę do kolejnej, bo nie chcę teraz, tak jak teraz, prowadzić trzech naraz, a tak naprawdę zacząłem serię Cyberpunka, bo nie miałem w ogóle weny, żeby przyjść do Dooma ani Preya. I The Walking Dead Michonne jak to kupię, bo tak naprawdę skompletuję wszystkie gry z The Walking Dead od studia Telltale. Wszystkie te interaktywy i tak dalej.
No i co? Z serii tak naprawdę najbliższych to chyba wszystko, bo nic więcej na razie nie myślałem, a mam dużo zapisanych, planowanych na najbliższy okres, poza tym co jeszcze muszę skończyć, a idzie to bardzo średnio. A, no i oczywiście zapomniałbym Cyberpunk Phantom Liberty, jak wyjdzie DLC. To też na pewno mówię, dlatego też chcę trochę przyspieszyć z Cyberpunkiem, żeby po prostu być na bieżąco jak z tym, jak wyjdzie. Jak wyjdzie ten. Jak wyjdzie samo DLC. To jeszcze w planach na pewno będzie, ale to już nie teraz. Wszystkie Wiedźminy po kolei, jedynka, dwójka, trójka, DLC i tak dalej. I co, no, co jeszcze? My tak naprawdę to z takich ciekawszych obecnie rzeczy to tyle. Mam dwa materiały przygotowane do... Znaczy jeszcze nie są, nie czekają na YouTubie, na uploada, ale czekają na moim dysku. Tego właśnie to jest Cyberpunk, a drugi to jest Doom. Wydaje mi się ogólnie, że w tym momencie to jeszcze może dwa, jeden, dwa, zależy na ile przesiądę materiały z Dooma i będzie koniec tej serii. To jeszcze jak z przyszłością, no ogólnie widać, że jak ja to przerzucam z Twitcha, to nie przykładam za dużo roboty do tego, po prostu wrzucam, nawet miniaturek żadnych nie robię, ani tak, no. Co ja będę szukał, wynika to z mojego lenistwa. Bardzo z mojego lenistwa. I z tego, że w sumie tak zawsze myślałem o tym bardziej, o tym YouTubie tak przy okazji, żebym przerzucał, niż żeby to było coś dla mnie główna platforma, powiedzmy. I dalej tak trochę myślę, ale mam wrażenie, że trochę bardziej zainwestowałem swój czas w to, bo lubię, zawsze mnie dziwnie, ale lubię czasem popatrzeć na te statystyki, jak są jakieś wyświetlenia, jak ktoś napisze, to dla mnie naprawdę to jest ważne i bardzo się też wtedy cieszę. Prawdopodobnie dalej będę leniwą parówą i nie będę robił miniaturek, bo mi się nie chce i w sumie nie mam co oszukiwać. No co? Dalej się będą pojawiały streamy na Twitchu, nie będą regularne, prawdopodobnie nigdy, bo czasami przecież wracam do i mówię, o, se postreamuję, potem zasnąłem. To się dość dużo razy zdarzyło, ale będę próbował z czasem powoli jak więcej, żeby stream się pojawił. Na pewno nie będzie to regularności, ale żeby po prostu było ich trochę więcej.
Czy jakieś jeszcze mam plany? Prawdopodobnie nie. Co do tego, będę po prostu dalej leciał tym, czym lecę. I to się pewnie nie zmieni przez dobry... Póki mam tyle czasu, ile mam. Ale mówię, zawsze jak ktoś napisze coś, albo nawet zostawi pozytywną ocenę pod materiałem, to się cieszę. Tym bardziej, że to, co właśnie teraz mówię, pewnie nikt tego nie obejrzy, bo mam 15 subskrybentów i nikt tego nie ogląda. Chociaż wyświetlenia się niby skądś pojawiają, nie? No ale zawsze miło, jak jakaś większa liczba wyświetleń się pojawi, tak jak przy Faded Stories Greenberg przy pierwszej części, znaczy pierwszej części, przy pierwszym odcinku. Tam najwięcej do teraz to jest chyba 90. Wiem, że to nie jest wielka liczba, ale naprawdę wywołuje uśmiech na mojej twarzy. I no liczę, że jeszcze tak wyjdzie, no. Kolejne takie dobre materiały. Ale zobaczymy, no tak. Czas pokaże. Ja na razie się nigdzie nie śpieszę do żadnych sław i przy swoim zerowym nakładzie, powiedzmy, jakiejś większej wkładu właśnie w to, jak wyglądają te materiały jakościowo. Poza tym, że bardzo dużo czasu spędziłem nad tym, że mikrofon dobrze mi brzmiał w OBS-ie. To tak naprawdę tyle, no. Mówię, materiały się będą dalej pojawiały nieregularne, streamy będą dalej też kompletnie nieregularne. A ja dalej będę leniwą parówą, która nie będzie nic robiła w kierunku, żeby były, nie wiem, miniaturki albo jakieś montaże. Nie, nie chcę się tego szczerze robić. Wolę też, druga sprawa, że też wolę, żeby ktoś to, nie wiem, kiedyś obejrzał na YouTubie, sobie zobaczył faktycznie wszystko, co się działo podczas streama, tak, żeby nic nie stracił, chociaż, no jak mówiłem, nikt mnie nie ogląda, bo mam 16, o, se upiększyłem 15 subskrybentów. Też mam wrażenie, że jak na te liczby, to i tak miałem złą wyświetlenie nawet czasami. No ale dobra, jeżeli będą jakieś pytania kiedyś się pojawiały, to ja z chęcią odpowiem. A na razie znikam, ten materiał będzie wlatywał. Po tym się pojawi pewnie z Cyberpunka. Mi miło będzie dalej robić materiały. Jest to by mój setny na YouTubie. No, widzimy się pewnie w seriach i tak dalej. Adios, bye bye.